A więc siema widzowie, z tej strony Xaiqu i w dzisiejszym odcinku gramy w scenariusz, w którym będziemy grali Polską.
Ładna tu sytuacja znowu Dobre rozegranie.
W scenariuszu co jeżeli Polska byłaby słaba.
No i zdążył zamknąć tą przestrzeń przed bramką Lindelofa, więc musiał się spieszyć z zagraniem kudłato.
Gramy w ten scenariusz, wiem mniej więcej, co tu się dzieje i wiem, że będzie grubo.
Dla Barnesa na pewno czysta sytuacja strzelecka ze zdołać na podanie, no ale wdzięczny rzut głową za mocne, za wysokie.
Wydaje mi się, że damy sobie, okej, dajmy sobie na beginner, lepiej. Bo skoro Polska jest taka mała, to pewnie będzie miała, no ma 19 tysięcy ekonomii.
I to, co na razie różni ofensywnych piłkarzy Leicester od tych to to, że po prostu Rashford jak ma sytuację, to ją zamienia na bramkę.
<coughs> Zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, suba i w sumie już możemy zaczynać.
W ostatnim okresie swojej kariery, że po prostu wykorzystuje prawie wszystko.
Play. Jesteśmy Polską. Jesteśmy chyba, no tak, jesteśmy w NATO, z tego co widzę.
No a gracze Leicester dzisiaj stresują troszkę gorzej.
Mamy wiele też friendly cywilizacji.
Wydawało się, że Iheanacho jest takim talizmanem ostatnich tygodni.
Aha, musiałem jeszcze ten.
2 gole, 3 asysty w dwóch ostatnich spotkaniach.
Pierwsze co zrobimy, to oczywiście powiększymy niektóre rzeczy jak podatki i zwiększymy sobie tutaj o to, zwiększymy sobie taksację
Iheanacho, który dzisiaj dopiero trzeci raz wychodzi w podstawowej jedenastce. Wcześniej piłkarz, który no zawsze był jednak w cieniu Vardy'ego.
i może i chyba militarię, bo to będzie bardzo przydatne w następnej tej, ponieważ kolejna bitwa będzie bitwą o tutaj Galicję i Galicja właśnie mega nas nie lubi, jak widać, więc jest przerąbane.
Też na początku sezonu częściej pracował, dostawał swoje szanse dla Słowaka, który jest już półtora roku w Leicester i tak naprawdę no trudno powiedzieć o nim cokolwiek dobrego. Piłkarz, który w ciągu 2 lat w Salzburgu strzelił ponad 50 bramek. Wydawało się, że to może być piłkarz, który wstrząśnie Premier League, ale na razie no to wychodzi taki drop transferowy.
Wywalimy chyba tak na razie te jednostki, żeby trochę więcej hajsu zarabiać.
Tak, miał tylko pojedyncze zrywy, można powiedzieć, nawet mecz pucharowy, w którym 4 bramki zdobył w zeszłym sezonie.
No i w sumie to lecimy. Okej, powstała Rzesza Niemiecka. Widzę. Dobrze, że nie mam demotyzacji, bo już bym dawno ją stracił przez to, że tu jest swastyka.
Ale faktycznie to ostatnio przy jego nazwisku nie możemy powiedzieć, że forma jest stabilna i równa.
Mamy Rzeszę Niemiecką. Oczywiście jesteśmy w sojuszu, także oni nam nie zagrażają.
W każdym razie Iheanacho, tak jak powiedziałeś, dopiero od niedawna w podstawowym składzie.
Tutaj mamy Friendly Civilizations. Ja zbieram hajs, bo kolejna wojna będzie z Galicją.
2 gole, 3 asysty w dwóch ostatnich spotkaniach, a więc 5 punktów w klasyfikacji kanadyjskiej.
Nie, że wam spoileruję, ale no to już jest takie mega obvious. W sensie Galicja była zawsze Polska.
Na taki dorobek wcześniej musiał pracować w 27 meczach, więc naprawdę postęp jakościowy, zauważalny gołym okiem.
I też musi być Polska. Mamy też Kraków, ale Kraków to potem. Ja sobie podbijemy oczywiście. Okej.
Podobna historia do tej końcówki z sezonu 21, kiedy też miał świetną wiosnę.
Zapytajmy Niemcy, czy mogliby nam dać jakby ten. Właśnie tu jest też scenariusz z Galicją.
Bruno Fernandes, Sabice, piłka przez Mendiego, a potem przez Kasa.
To jest chyba jedyny scenariusz, znaczy jedyny event. Zapytajmy Niemcy, czy mogliby dać nam dostęp do Gdańska i pomóc z Galicją.
Przypomniało się w tamtym sezonie, 2 lata temu, tam aż 11 bramek w 3 ostatnich miesiącach.
I mamy tutaj relacje polepszone, anektujemy kilka rzeczy i jest wojna.
To jest taki piłkarz, który jak się obudzi, no to już strzela, tylko po prostu no, musi dostać tę szansę.
Więc okej, mamy dostęp do morza i stare tereny i mamy wojnę z Galicją.
W poprzednim sezonie 3 gole, takie gole na tle dużych marek, dużych rywali.
Właśnie na to zbieram hajs i sobie zrekrutuję tutaj dużo nawet jednostek, żeby coś tam było.
Strzelał Tottenhamowi, Manchesterowi United, strzelił też w starciu z City.
Okej, tu będzie mniej troszeczkę, a już nie mam punktów ruchu, to nie mogą, pewnie mi tędy pójdą. No nieważne. O fuck, wiedziałem. Dobra, ale mamy już hajs, także lecimy, oczywiście prujemy naprzód, bo ja to nie zamierzam czekać na jakieś gówno.
Wout Faes, jakieś kłopoty z kolanem czyżby? Coś poważnego. Czyżby teraz właśnie powtórka sytuacji.
Okej, udało się ich pokonać, ich chyba taką główną siłę uderzeniową. I mamy już ich stolicę, więc poszło to nawet dobrze jak na razie.
Pięknie przez Sabitzera.
Znaczy jak na razie idzie dobrze. W sensie prujemy, nie zostajemy, nie jesteśmy, nie bronimy się, tylko po prostu od razu lecimy.
No bardzo niebezpieczne wejście. No taki stempel centralnie w kolano. Nie wiem, czy to można nawet stempel nazwać.
No, bo tak Widzę, że to jest też Ruś Kijowska.
Bardzo, bardzo niebezpieczne wejście Sabitzera, nie trafia w piłkę.
I sobie tutaj pyk, pyk.
Nie wiem, czy to jest powód do tego, żeby się zajął sytuacją VAR, ale wejście na wysokości kolana to zazwyczaj jest kartka.
I Galicji nie ma, więc nie mamy Galicji. I moim, jak sobie ten, weźmiemy takie tereny moje. No w sumie chyba może w Lwów weźmiemy. I to. Dobra, tyle.
Ale ten sezon Wouta Faesa też, no jednak trzeba ocenić na plus, mimo tych goli samobójczych w spotkaniu z Liverpoolem, które wiele osób ciągle pamięta.
Tak mi się to podoba. Więc mamy Lwów. To git. Mamy dużo nowych rzeczy, nowych prowincji, znaczy się.
To Wout Faes dzisiaj 16 raz wyczone 11, którą zaczął grać w spotkaniu z Tottenhamem tam na dzień dobry.
Sobie oczywiście tą armię rozwiążemy. Jesteśmy znacznie już więksi niż byliśmy, jak widzę. Widzę, że też Ruś Kijowska przejęła Białoruś.
Leicester przegrało 2-6, to było przywitanie Wouta Faesa w Premier League.
To jest dość fajne.
Ale dzisiaj też dużo bardzo dobrych występów i o tym też trzeba mówić.
<clears throat> Sobie oczywiście musimy te tereny teraz asymilować, bo co się stało? Nie wiem, jakaś wojna chyba duża wybuchła. Dobra, trudno, nie będę w niej uczestniczył. O mój Boże, dobra, wybuchła jakaś mega duża wojna.
No, ubiegło się Sabitzerowi.
Okej, mogę podpisać. Nie, ja nie chcę dołączyć do żadnych wojen.
Souttar.
O mój Boże. Teraz będzie ogromna wojna.
Pepe.
A chcę sobie tylko hajs pozbierać. O Boże, co się dzieje? Jakaś ogromna wojna wybuchła. Chyba mamy trzecią wojnę światową, z tego co widzę <clears throat> obecnie.
I dobrze, Diogo Dalot, będzie piłka jeszcze dla Manchesteru United.
No nie, kurde, teraz będzie trzecia wojna światowa i teraz będą cały czas mi wywacie te wiadomości. Oczywiście ja tego nie będę akceptował, ja nie zamierzam teraz walczyć na kilka frontów jeszcze w dodatku. Okej, udało się zasymilować te tereny, więc jest na git. Mamy dużo pieniędzy, znaczy jak na razie mamy dużo pieniędzy, ale mamy znacznie większy dochód niż mieliśmy.
Souttar.
Mamy Litwę, ale Litwa jest też w NATO. Mamy Kraków.
Sabitzer.
Kraków pasem przejął. <clears throat> Jeszcze jestem chory, widzowie. Także będę kaszlał.
Fred do Weghorsta, nie wykorzystał tego ruchu Garnacho Weghorst.
Co tu robi? Jakaś mała armia, nie wiem. Dobra, weź to rozwiąż.
Wszyscy widzieli tą wolną przestrzeń na trybunach Old Trafford, ale Weghorst jednak podjął inną decyzję.
Finalnie mi się tutaj daje zrobić koalicję przeciwko Rosji. Oczywiście nie zaakceptujemy, bo nie zamierzam walczyć z Rosją.
Fred.
Znaczy, Rosja nie jest duża, bo mamy tutaj tylko Europę.
Weghorst, Rashford.
Więc jakby no.
Bruno Fernandes.
Czemu? Czy to jest? Szwajcaria nie jest neutralna, to dziwne. Nie wiem, co to jest za scenariusz, ale chyba to jest jakiś alternatywny scenariusz.
Garnacho.
Więc lecimy dalej.
I szansa dla Leicester Maddison na spalonym Iheanacho.
Zeskipujemy trochę tur. Dostałem jakieś prezenty. Co tu się stało? Nie wiem, dobra. Moim celem jest zdobycie jakiejś lepszej ekonomii, bo mamy słabą ekonomię.
Kolejny raz, kiedy Maddison zgarnia piłkę w środku, kiedy od razu błyskawicznie myśli, próbuje szukać partnerów.
Słabo się trzymamy w tej Polsce. Musimy sobie trochę poskipować te graczy.
No szkoda, że spalił tutaj Iheanacho.
A potem bym zrobił atak na Galicję znowu. Za te 13 tur.
A to wcześniejsza okazja, którą nie do końca wykorzystał Wout Weghorst.
To sobie pozbieram hajs na to w sumie i sobie zaatakuję tą Galicję sam już. Nie zamierzam z nikim walczyć z tą Galicją. Raz, dwa, trzy. Okej, mamy to i teraz trzeba zrobić jakieś tam jednostki. I będziemy sobie, widzowie, atakować.
Kolejny z przykładów graczy w tym ostatnim czasie
Już nawet się trzymamy dobrze, także jest nie wziąłem żadnych aliantów, bo to będzie wojna na jedną turę.
Ten Hag potrafi znaleźć obronę.
No co najwyżej jakby tam trzymali jakieś ogromne wojska, ale nie wydaje mi się, no.
Trochę inaczej ustawić na boisku, troszkę głębiej tym razem w przypadku Weghorsta i szczerze powiedziawszy, na razie wychodzi to całkiem ciekawie.
Co się stało? Ej, bo ten... Stwórzmy nasze piękne państwo z Litwą.
Pas.
Zróbmy to.
Znajdował już miejsce, nowe miejsce dla Lindelofa, dla Sancho.
Zróbmy to może w przyszłości. O, nie, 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 to nie. Dobra, widzowie, zróbmy to.
Trochę inaczej ustawiał Rashforda.
Anektujemy sobie te i zrobimy cywilizację i zmienimy ideologię.
Ale na razie, tak jak mówisz, sprawdza się to, bo nawet przy tej bramce wbiegał główkę. Tutaj też kilka ważnych chwilach zbiera.
Bum. Teraz jesteśmy Polish-Lithuanian Commonwealth.
Teraz właśnie błyskawicznie potrafił wejść w pole karne.
Czy jakoś tak. Ale w każdym razie ja sobie chciałem to zaanektować. Okej, dziękuję.
Też potrafi wyczuć moment Weghorst, kiedy właśnie pomóc przestrzeń, to po prostu wchodził błyskawicznie w szesnastkę.
I nasza Polska jest już sporo. Jakby nie patrzeć, jest nawet git. Mamy dużo fajnych rzeczy. Jesteśmy 14, także jest już git nawet. Mamy dużo ekonomii, jakby, no mamy nawet sporo ekonomii. <coughs> Przypominam, że na początku mieliśmy 19 tysięcy.
Przynajmniej 2 minuty doliczone do pierwszej połowy. Lisandro Martinez.
Więc mamy trochę więcej. Może w ogóle, czemu możemy to stworzyć? Przecież już to stworzyłem, o co chodzi? Dobra, nie wiem. Teraz trzeba zasymilować jakieś tam tereny. Bo mamy nowe przyjęte tereny i tak dalej, widzowie. Także zaraz sobie, widzowie, weźmiemy...
Ale mało w tej pierwszej połowie widzieliśmy Garnacho.
Mówię za dużo widzowie, nie wiem, dobra.
Wydaje mi się, że to jest piłkarz, który może więcej zdziałać na tej lewej stronie.
Czekamy sobie chyba na następny jakiś event, o ile nie wiem, czy jest. Bo nie sprawdzałem tego za bardzo sojusza, ale możemy sobie w sumie rozbudować ekonomię, bo co miał zaatakować?
Liczył szansę w podstawowej jedenastce. Ostatnio w meczu z Leeds Sancho, ale został z minuty w 60.
No nic zbytnio to nie ma do ataku. Bo każdy wokół nas jest w NATO.
minucie.
Błąd Freda, piłka przejęta przez Leicester.
Oprócz Kraków. Kraków trzeba rozwalić. Niestety Kraków trzeba rozwalić.
Obok bramki.
Bo te dobre relacje tam na nic nie wyjdą, ponieważ... No, po co? Jakby i tak oni nam, patrzcie, Offer Alliance i oni nie chcą wejść, bo mamy słabych aliantów według nich, także trzeba im wypowiedzieć wojnę.
Praktycznie zagrał piłką w Mendiego.
Bo to będzie niepotrzebne, tak jakby, bo to, że mamy dobre relacje, to nic nie oznacza.
Przez siebie do rywala.
Ale też dobra reakcja od razu Czaka, żeby szukać Maddisona, żeby posłać taką piłkę na 20 metrów, zobaczył wolne pole i nie zastanawiał się długo.
A tym szybciej się ich pozbędziemy, tym w sumie lepiej dla nas. Mamy Kraków. Kraków jest mega rozbudowaną prowincją, także fajnie. Bardzo fajnie. Możemy sobie teraz tą armię rozwiązać. Tak. Ten film, ile ten film już trwa? Ten film już trwa 8 minut dopiero. No to sobie jeszcze coś porobimy tutaj. Widzę, że tu się grubo dzieje.
Christiansen.
To Jezu, jak to wygląda.
Dewsbury Hall.
W ogóle, jeżeli chcecie, żebym nauczył się grać w ten HOI 4, Hearts of Iron 4, to musicie pod tym filmem zostawić dużo łapek. Duży, duży odbiór. To wtedy spróbuję się nauczyć tą grę grać. <clears throat> I spróbuję zrobić jakiś odcinek z niej. <clears throat> Bo robiłem live'a i widzieliście, że nie ogarniam.
Piłka przez Maddisona do Iheanacho. Zdążył jednak wrócić Victor Lindelof.
To są też jakieś jednostki. Małe, ale sobie i tak rozwiążemy, bo może to nam coś da.
Jeszcze długa piłka do Rashforda.
No 7, no to...
Zgrywał pas jeden raz, drugi, ale jeszcze wciąż Bruno.
No wiecie, teraz to... Bo to nam poprawi trochę, dobra. Mamy 7000 income'u, to sporo. A tutaj widzę się grubo dzieje na świecie, jest jakaś trzecia wojna światowa. W ogóle sobie Sycylię przejęła ten Malta, nie wiem czemu. Ale okej.
Ja buduję.
Lecimy dalej, sobie polski pojemy po prostu tury, chyba. I sobie może pobudujemy jakieś rzeczy, bo mamy mega dużo hajsu, to sobie pobudujemy jakieś rzeczy, jakieś, nie wiem.
Czy za pierwszym, drugim podejmie, że akcja cały czas się toczyła.
Budujemy sobie jakieś farmy, jakieś workshopy i tak dalej.
Tutaj już chyba nie Chociaż Christensen zabezpiecza.
To prawda to dużo zabiera mi punktów. Ale no, ale nie mam lepszego nic do roboty w tej grze, trzeba się rozwinąć.
Teraz widać może Fernandes
Bo jesteśmy mega daleko z rozwojem, jeśli chodzi o to.
Już w
Daleko to w sumie mało powiedziane.
mierzonym czasie jeszcze rzut jest
Więc sobie teraz tutaj porobię jakiś warsztat, jakiś tych i tak dalej.
sytuacją Wykorzystał swoją szansę Bruno Fernandes.
Jakichś innych rzeczy. Dobra, tyle powinno starczyć jak na razie. Mamy trochę więcej pieniążków, więc jest git. Aha, nie jest nam gwarantowany niepodległość?
I czy to w ogóle będzie Bruno Fernandes, bo jeszcze może
O co chodzi? Nie wiem, dobra.
to dojść do innego rozwiązania.
I teraz będzie trochę hajs nawet wzrastał.
Stoi przy piłce będzie Luke Shaw.
Nawet szybko wzrasta, coś tam wzrasta. Patrzcie, hajs tam wzrasta. O lol. <clears throat> Co się stało? Czemu Prusy powstały? O co chodzi? Ej, bo teraz dopiero zauważyłem, ja ich nie będę atakował, bo ostatnio ich atakowałem.
49. minuta.
I wtedy po prostu to były tereny Niemiec. I bym po prostu im pomógł za darmo.
Shaw!
Także tego nie robię. Niech sobie po prostu poradzą z tymi Prusami.
Bezpośrednio nad poprzeczką i koniec pierwszej części spotkania.
Widzę, że oni są już duzi bardzo.
Bardzo interesujące.
I chyba ta wielka wojna się... Nie, ona jeszcze nie skończyła się w Rosji, ale tak to się skończyła już wielka wojna.
Dużo sytuacji pod obiema bramkami. Leicester miał naprawdę dwie 0-0 i potem Marcus Rashford tydzień.
Także sobie chyba dajemy się, że dajemy sobie chyba ekonomię. That's pretty good idea. IMO. Jest git idea. Bo patrzcie, jak mamy nierozwinięte tutaj... Nierozwinięte ekonomicznie prowincje. Także trzeba tutaj coś porobić, jakieś rzeczy i w ogóle porozwijać nasze państwo. Bo jest duże nawet. Jest nawet duża Polska. Jest top 9, także jest dobre. Dobrze jest, ale trzeba po prostu ją rozwinąć ekonomicznie, bo jesteśmy trochę nisko. Czekajcie, plusy tutaj istnieją? Nie, plusy już nie istnieją.
No jak mamy.
A tyle ekonomii nam starczy, i tak nawet dużo mamy, prawie 200 tysięcy. Polska jest świetną mocą, czyli z małego państwa, które miało kilka prowincji, miało 19 tysięcy ekonomii, zrobiliśmy sobie takie mega duże państwo, które jest lepsze niż Rosja. No w sumie co się dziwić, jak Rosja ma wojnę z prawie każdym. No to, no tak, Rosja ma prawie wojnę z każdym. Tutaj nie wiem, co się w ogóle dzieje, tutaj się dużo podziało. A my nie mamy z nikim wojny i to jest najlepiej po prostu. Jak nie będziemy sobie wybuchować żadnych wojen. Tutaj w ogóle jest jakiś sojusz. Slawik. Czemu nie jestem Slawik? Tylko chyba jest Slawik. Nie wiem. Ja się nie znam. Ja muszę jeszcze te tereny mieć. Wtedy było fajnie. I Śląsk mieć. Bo ja jestem ze Śląska Dolnego tutaj. O, ja mieszkam gdzieś tutaj. O, gdzieś tutaj, o. Tutaj. Więc może znaczy, teraz tak widzowie, bo już i tak będę kończył ten odcinek. Będą się pojawiać odcinki z Age of History z różnych scenariuszy. Mam jeszcze kolejny scenariusz, nie powiem wam jaki, ale on jest nawet git. On jest też z ten, Hearts of Iron 4. Także jest git. No i chyba to tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.